Jak minął dzień?
Najdłuższy dzień w moim życiu.
Udało się?
Mam wszystko.
To jest pan Jacek. Zajmie się przygotowaniem magicznej skrzyneczki. Pan Jacek jest troszkę małomówny. Kiedyś za dużo mówił.
Boże.
Żartowałem.
Panie Jacku, zapraszam.
Nim pan Jacek zrobi, co ma zrobić, mamy chwilę dla siebie. Tylko dla siebie. Wzięłaś urlop?
Zrobiłam wszystko tak, jak mówiłeś. A po co ten urlop?
Zabieram cię w podróż.
Podróż? Dokąd?
Na Wyspy Szczęśliwe.
Jakie?
No, kiedyś one naprawdę tak się nazywały. Dzisiaj mają nowe nazwy. Teneryfa, Gran Canaria. Którą wolisz?
Janusz, z tobą wszystkie wyspy są szczęśliwe.